Cześć, ja jestem Kamil, <clears throat> a dzisiaj pokażę Wam, jak aktywować funkcję odprowadzania do domu, czyli Leaving Home i Coming Home. <clears throat> A więc tak, podpinamy się kablem do komputera, włączamy zapłon, zapłon jest włączony i przechodzimy do komputera. W V C D S-ie, no pokazuję to tak jak, nie wiem, widzieliście pewnie na Volkswagenie, działa to też na Audi i na innych. E, więc tak, przechodzimy do V C D S-a, wybieramy sterownik, y, dziewiąty, sterownik dziewięć, w sumie mogę myszką, będzie łatwiej. Wybieramy kodowanie, pomocnik kodowania i w, em, bajcie zero zaznaczamy bit pięć i bit, e, siedem. Zamykamy. Po, oczywiście po zaznaczeniu zamykamy, wykonujemy. Super, przyjęte. I w sumie z tego już możemy wyjść, bo to nas już nie będzie dotyczyło. I w stacyjce tutaj o, zmieniamy na światła włączone. Jeżeli to będzie na wyłączone, będzie nam działało, działało tylko um, przy otwieraniu samochodu światła będą się zapalały, ale po wysią-, e, odprowadzania nie będzie. Będzie tylko powitanie samochodu, a odprowadzania nie. To musimy włączyć na włączone. No i teraz przykładowo przejechaliśmy, tak jak ja przejechałem do garażu. Wy-, światło oczywiście świecą, nie wiem czy widać, bo jest dzień. Jest, kurczę, gorąco, trzydzieści stopni na dworze. E, wyciągam kluczyk. Kluczyk mam wyciągnięty, światło jak widać dalej świecą. Wychodzimy na zewnątrz. No i światła świecą. Światła świecą z przodu i oto to już całkiem nie będzie widać. Ale świecą z tyłu. Zamykamy samochód. O, w sumie już samo, bo to trzydzieści sekund trwa. W komputerze też, też się da to zmienić, ale trzydzieści sekund jest akurat optymalne. Światła pogasły i teraz otwieramy samochód. Światła się zapalają, świecą też trzydzieści sekund lub do następnego za zamknięcia samochodu. Więc to by było na tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę i piszcie na dole, co jeszcze byście chcieli, żebym wam pokazał. Teraz trzymajcie się, cześć.